To już 25 lat, odkąd Krakowski Park Technologiczny tworzy warunki dla rozwoju przedsiębiorczości w południowej Polsce. To piękny jubileusz. W 2022 roku byliście na czwartym miejscu pod względem liczby wydanych decyzji w strefach. Łączna deklarowana wartość inwestycji wyniosła 1,7 miliarda, a przedsiębiorcy zobowiązali się do utworzenia 376 nowych miejsc pracy. Gratuluję. Cieszy mnie, że w Waszym parku technologicznym szczególne miejsce zajmuje przemysł 4.0 i branża gier wideo. Jesteśmy liderem konsorcjum Hub for Industry, którym celem jest kompleksowe wsparcie firm chcących wprowadzić rozwiązania przemysłu 4.0. Organizujecie konferencję Digital Dragons, kluczowe wydarzenie dla branży gier w Europie. Dużym uznaniem cieszy się też inkubator technologiczny skierowany do początkujących firm z branży IT. Wspieracie i inspirujecie społeczność startupową, organizując szereg wydarzeń, warsztatów, hackathonów i konferencji. Pomagają one weryfikować biznesowe pomysły. Ubiegły rok był dla parku szczególnie udany, dlatego w nadchodzących latach życzę kolejnych sukcesów, innowacyjnych pomysłów, realizacji założonych celów i dziękuję oczywiście za dotychczasową współpracę na rzecz rozwoju Polski.